No i ja chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Tak.
Jak przejmiecie władzę, to już będzie kraina szczęśliwości?
Panie redaktorze, od, Od... Nie da się za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmienić wszystkiego od razu, chociaż bardzo bym oczywiście chciała.
No właśnie, panie ministrze, wybiera się pan w końcu na to cmentarzysko politycznych słoni. Dlaczego pan tak barwnie w wywiadzie dla Newsweeka określił pan Europarlament?
No bo część polityków mniej więcej w moim wieku udaje się na coś w rodzaju właśnie cmentarzyska słoni, kiedy przychodzi ich czas. Ja na razie mam co robić, w związku z tym trochę wykpiłem rozliczne plotki, że za chwilę się tam mam znaleźć. Być może kiedyś przyjdzie taki moment, ale na razie...
To nie jest czerwiec tego roku, rozumiem.
Nie, po tym, co ja mam codziennie, raczej się nie wybieram.
A few moments later.
W polskich domach będzie lepiej, we wszystkich polskich domach będzie lepiej dzięki tym stu dniom i tym stu konkretom. To są, to są zobowiązania, które naprawdę wykonamy w ciągu stu dni.
Cały czas jest wypominane, że Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska ma tych sto postulatów, sto konkretów na sto dni. Ludzie liczą, patrzą, no i w stu na pewno nie będzie.
Gdy w życiu bym nie pomyślał, że sto tak gigantycznych rzeczy ktoś odbierze, że nie będą realizowane w ciągu kadencji. I my tego nie deklarowaliśmy.
To traktuję jako raczej taką, ta, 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 taki, taką przenośnię, taką przenośnię.
Niech pan zobaczy, co się dzieje za oknem. Mamy luty. Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali. To nam się planeta po prostu spali.
O kur...
Wszyscy czujemy...
Dlaczego komuś tak się spieszy?
Dlatego, że się planeta pali, panie redaktorze. Znaczy, jeżeli ktoś tego nie rozumie, że jeżeli nie zrobimy nic, to za chwilę będziemy się bić o wodę i że planeta się skończy. Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali. Planeta nam się spaliła. To nam się planeta po prostu spali.
Planeta nam się spaliła.
I jeżeli nie możecie już patrzeć na tych naszych przedstawicieli, którzy rozsadzają się po spółeczkach, uwłaszczają się na ziemi, którzy uprawiają jawny szantaż lub też korupcję polityczną, którzy mają jawne powiązania mafijne, którzy obiecywali walkę z układem, a potem sami do tego układu weszli do te, i, do, i do tego, do jego samego jądra, to tym wszystkim, którzy mają już tego po prostu serdecznie dość, chcę powiedzieć dwa słowa. Jest nadzieja. Ta nadzieja stoi dzisiaj przed państwem i nazywa się Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Kolejne pytanie, czy ktoś w ministerstwie pomyślał, że możemy wydzierżawić elektrownię atomową zamkniętą w Niemczech, żebyśmy produkowali prąd na nasze potrzeby? W ten sposób już teraz moglibyśmy wyłączyć moce węglowe.
To i tak dalej byłoby importowanie energii. Naszym celem jest odbudowa suwerenności energetycznej i korzystanie z zasobów, które mamy tutaj na miejscu w kraju w większym zakresie, z, czyli produkowanie energii z wiatru, produkowanie energii z prądu. Produkowanie energii z prądu.
To jest taka celowana praca domowa.
Sprawdzę, czy pan poseł pracę domową odrobił, bo, bo niedawno podczas jednej z rozmów pewnie pan poseł to pamięta, nie potrafił pan wskazać, kto władzę wykonawczą w Polsce sprawuje.
Ojej.
Kto ma władzę wykonawczą w Polsce? Władzę wykonawczą? Sejm.
Domyślam się, że tę pracę domową pan poseł odrobił i zajrzał do Konstytucji Rzeczypospolitej.
Tak.
Czyli kto sprawuje tę władzę wykonawczą, panie pośle?
No oczywiście, że prezydent i Sejm.
Panie pośle, litości Boże.
<laughs> No i widzi pan.
Naprawdę raz pan na tym wpadł i nawet nie dowiedział się pan, kto sprawuje władzę wykonawczą?
No jak najbardziej, panie redaktorze, jak najbardziej.
No to kto w końcu? Prezydent i?
Prezydent i Sejm i Senat.
Nie, panie pośle, pan nie ma władzy wykonawczej. Naprawdę.
Naprawdę, uwierzcie mi, byłem premierem. Wiem, na czym polegają te mechanizmy. Wystarczy jedna prosta decyzja, żeby benzyna w Polsce kosztowała nie ponad sześć złotych, tylko pięć złotych. Mam bardzo konkretne rozwiązanie, które mogłoby dzisiaj spowodować, że, cen, że benzyna jest naprawdę po pięć złotych i to nie są żadne cuda. Dziennikarka zadała mi pytanie, a gdyby pan był premierem, to ile, po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem po pięć dziewiętnaście. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Znaczy, tak, dzisiaj benzyna byłaby po pięć dziewiętnaście.
Według raportu organizacji Oxfam jeden procent najbogatszych ludzi produkuje tyle samo emisji C O dwa, co dwie trzecie ludzkości. Dlaczego lewica, która podobno walczy ze zmianami klimatycznymi, tak chętnie wprowadza obostrzenia dla najbiedniejszych obywateli, a chroni najbogatszych, choćby głosując za tym, by obostrzeniom klimatycznym nie podlegały luksusowe auta czy loty prywatnymi odrzutowcami?
Pytanie jest tendencyjne, pani redaktor.
No i co w związku z tym? W związku z tym pan odpowie, tak?
Nie, ale to nie jest prawda. To nie.
Nie, ale dlaczego zagłowali-, zagłosowaliście za tym, żeby obostrzeniom klimatycznym nie, nie podlegały luksusowe auta czy też prywatne dżety?
Pani redaktor, jeszcze raz powiem. Ewolucja, a nie rewolucja. My mamy jednoznaczne stanowisko, jeżeli chodzi...
Ale co to ma do rzeczy? No ja pytam, dlaczego akurat taki był, a nie inny wynik głosowania?
Nie wiem, szczerze powiem, nie do końca rozumiem to pytanie i co się miało wydarzyć, że, że, że rzeczywiście tak, tak, tak to odbiera to jakiś internauta, rozumiem.
Tak, internauta.
Internauta.
Mhm.
Nie wiem, szczerze powiem, pani redaktor, yy, mamy jednoznaczne stanowisko, jeżeli chodzi o energię odnawialną, o O Z E. Yy, nie wiem.
Jeżeli dotarłeś do tego momentu i nie jesteś niewolnikiem, to z kodem Europa otrzymujesz dwadzieścia procent zniżki na zakupy w memowy kropka p l.
Bardzo dobrym pomysłem, którym jest naszym pomysłem, naszym autorskim pomysłem jest pomysł dobrowolnego zusu.
Dobrowolny ZUS dla małych firm w pierwsze sto dni rządów z obecnością P S L u. Czy taki pomysł byłby realny?
Ustawa jest gotowa, czeka na rozpatrzenie, więc jak najbardziej.
Powołania też Koalicji Polskiej. Od tej takiej rewolucji pokoleniowej w Polskim Stronnictwie Ludowym mocno zwracamy się ku rozwiązaniom, które się sprawdziły, jak chociażby w Niemczech.
Dobrze, to ja zapytam.
Dobrowolny ZUS jest i wspólnie z całą Koalicją Polską za takim rozwiązaniem optujemy. Dostaje pan redaktor jasne stanowisko, czy chce pan płacić składki na ZUS, czy nie.
Dobrowolny ZUS to jest sprawa dla przedsiębiorców.
Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców.
Dobro, dobrowolny, czyli wakacje od zusu. Czyli wakacje od zusu.
To jest, to jest patologia na patologii i z tym się zżynam. Nie tylko z Zielonym Ładem, nie tylko z Ukrainą, ale z takimi patologiami, które ja każdego dnia odnajduję.
Panie ministrze, to pan poprze te słowa i pokaże te gospodarstwa. Pan listę miał pokazać, pan żądał od ministra, żeby pokazał listę producentów, którzy podprowadzali zboże z Ukrainy.
Tak, już mam sposób, już mam, już mam sposób, już mam sposób na to, żeby tą listę pokazać.
To niech pan pokaże tę bakteriozę w takim razie, udowodni swoją wiarygodność. W jakich gospodarstwach te...
Słuchaj, już, yy, gdzie jest samochód? Moją teczkę przynieście.
Nie ukrywajmy tego.
Nie, wie pan, ja nie muszę swojej wiarygodności udowadniać, ale ja panu pokażę.
Dziękuję.
Dajcie moją teczkę z samochodu, jeżeli jest bardzo możliwe, że tam jest.
A few moments later.
Bo jak nawet my siedzieliśmy, potrzymaj ten mikrofon, bo zobaczę, czy mam ten dokument. Nie, nie ma. Nie ma.
Wszystkie dotychczasowe ekspertyzy, z jakimi mieliśmy okazję się zapoznać, stawiają pod znakiem zapytania zarówno dane wyjściowe, jak i dane końcowe, jeśli chodzi o tę inwestycję.
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić.